Ja siemaneczko, z tej strony Yolo, dzisiaj witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj witam w gospodarstwie po tacie. Takim starym, że tak powiem. No, pokrótce wam powiem. No tak, będę mówił szybko, bo jeszcze musimy założyć header i ten. Więc tak, przyczepka, kolejna przyczepka, brony cztery przecinek trzy metra i trzydziecha M K, Biarcki, Agromasz trójka, piątka, tonówka przyczepa, van to przejechali, mi kuzyn pożyczył, lej taki oto, trzypek, sześćdziesiątka trzypek, talerzówka dwa przecinek osiem metra albo dwa przecinek jeden chyba, siewnik dwa przecinek pięć metra, no i bizon Z pięć, Z pięćdziesiąt sześć, Z zero pięćdziesiąt, ile to jest napisane? Dobra, nieważne ile jest napisane, ale to jest pięćdziesiątka. Trójka, pług kolejny, taki oto uprawowy kultywator. Przyczepka, siewnik, yy, wózek z headerem. No i tutaj stoi sześćdziesiąt. Yy, z turem trzy, też trzypek. Więc tak, co dzisiaj robimy? I uwaga, układ chodzenia zalany wodą. Nic nie jest zalane wodą, <laughs> hehe. Dobra, wstajemy. Musimy patrzeć, czy kurde aż przejdzie, czy nie. Proszę szybko. Kurde. Dobra, musimy sobie już usiąść. Tak, header akurat tak wygląda, bo ja zawsze go na po prostu na zimę wywalam. Co tu odkurzanie trzeba, trzeba założyć mu to to yy, stan. Ten, no wiecie. Yy, kurwa, jak to się nazywa? Nie wiem. Tak. Wjeżdżamy. Jeszcze, jeszcze trochę, panie majster. Teraz nie. A czemu? A czemu? Nie muszę. Nie. Że boczkiem czy coś. O, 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 o. Dobra. Nic. Header. Tak.
O, jest, ustaw. I teraz dajemy motowidła za zero pięćdziesiąt. Ustaw. Pana sobie tu damy. A teraz bierzemy sobie na zamontowane motowidło, sprawdzimy, czy wszystko chodzi. Jest. Dobra, wszystko chodzi, więc bierzemy w pole. Kosimy zbiornik, będzie koniec. Wykup. zero pięćdziesiąt Poison. Po przyczepie. Jak tu mamy lucerkę, mamy mało pól. Dobra, wjeżdżamy w pole. Wjeżdżamy w jęczmień zimę. Co to się dobra, No tak, to jest No wujku. No, o kurde, ale tu podjechał. Zapomniałem, że go tak ściąga. Wow, on jeszcze ten bizon i tak, w takim dobrym stanie. Jest pod. Kura rzeźba była, chyba mają wody. Tylko rura się puszczona nie. Jęczmień życie, czy też pszenic. Dawaj, to nadzieję Oczywiście będziemy zmieniać header, na przykład mu tam większy damy później. Albo go zmienimy na jakąś zero pięćdziesiąt może. sześć może. I tak. Yy, yy, prasować mi będzie kuzyn. Albo będzie mi pożyczał prasę, zależy jak mu tam z czasem wyjdzie. Bo czasem pożyczę prasę, a czasem yy, jedzie przyjeżdżam. Teraz żniwa to pewnie będzie pożyczał, bo tak po żniwach zawsze ma terminy. Jakie pola tu są? Kurde, miałem wziąć i nie wziąłem. Jeszcze czterdziestki ósemki. Dobra. Jeszcze sobie weźmiemy jedno oddalone. Będzie coś. Pyk. Chłopaki, rura mi się popsuła. Kurwa. Ja nie znam tego bizonu. Ja chyba muszę go zgasić. Czy... Jak kurde mi rura nie działa. O, to sobie fajne zboże wysypałem. Tam sięgnę. Nie ustawienia. Kukurydzy kurde wjeżdżamy. No dobra. Zatarło, kurwa, skrzynię.
W życiu piękne są ech, rozwalone jak motyle. Kurwa mać. Jedzie, lecim na Szczecin. Dobra, pyk, Grzegorz Most. O, naprawiło się. Piękne są chwile. Rozwalone jak motyle. Albo będzie się nazywało Stary Rolnik. Yy, będzie się nazywało, yy, będę tak serio nazywał. Są chwile, chwile, rozwalone jak motyle. Jak kosił, kosił, kosił. Polski gospodarz. Dłuty już za bardzo. Dobra, bieremy złoma, kurwa. Ciągnąć najwięcej na gospodarstwo przerobię. Patrz, jak to szybko siu, siu, siu. Patrzcie. Się nagle opony. Jedyna przyczepa, jaką mam uszykowaną. To jest wyciągnięta jak wszystkie, ale jej ją szykowałem nadstawki i dodałem jeszcze. I dwójeczka. Dobra, tu sobie to Dobra. Kur...
Dobra. Więc mamy już zrobione tu. Zbierzemy. Pyk. I oto takim pięknym akcentem będziemy kończyć dzisiejszy odcinek. Zostawcie łapkę, łapkę, zostawcie suba, nie, suba, nie, suba, nie. Więc ja, cześć, siemanko i cześć.